Wiele atrakcji oraz setki odwiedzających. Tak wyglądał drugi piknik drogowy w ramach kampanii społecznej Użyj dzwonka, poczujesz się pewniej, zorganizowany przez Zarząd Dróg Miejskich. Tym razem miasteczko Z D M zawędrowało do dzielnicy Wawer. Dzień rozpoczął się od przejazdu rowerowego Giant spod Stadionu Narodowego. W tym samym czasie dzieci szkół podstawowych były już na trasie drugiego etapu Mistrzostw M T B, organizowanego przez Poland Bike. Metą przejazdu i mistrzostw było miasteczko Z D M, a w nim pokaz sprawności bojowej strażaków z radości. Kiedy dzieci pędziły lasem olszyńskim po kolejne punkty, rodzice przyglądali się symulacji cięcia pojazdu pod wydobycie poszkodowanego. Zmagania najmłodszych obserwował Grzegorz Weiss, polski medalista w kolarstwie szosowym, organizator mistrzostw M T B. Innymi atrakcjami były symulator dachowania, symulator zderzenia przy prędkości sześć kilometrów na godzinę i nauka pierwszej pomocy. Policja przygotowała miasteczko ruchu drogowego dla zdających na kartę rowerową. W ramach pikniku rozdaliśmy trzysta dzwonków rowerowych. Zwieńczeniem dnia pełnego atrakcji był kaskaderski pokaz wypadku drogowego z udziałem rowerzysty.
Drugi piknik drogowy Zarządu Dróg Miejskich wspólnie z dzielnicą Wawer, Poland Bike'iem i Giantem połączyliśmy znów rywalizację sportową z edukacją. Dziękujemy dzielnicy Wawer, dziękujemy Poland Bike'owi, dziękujemy Giantowi, sklepowi Lidl za to, że udostępnił nam teren i że mogliśmy pokazać mieszkańcom dzielnicy Wawer, co to znaczy być bezpiecznym na drodze.
Drugi piknik w ramach kampanii społecznej Użyj dzwonka, poczujesz się pewniej już za nami. Następny piknik ósmego września na parkingu Centrum Handlowego Wola Park. Do zobaczenia!